Jestem już po londyńskiej premierze Rebel Moon, Dziecko Ognia, przed którą rozmawiałem z samym Zackiem Snyderem. O co w ogóle chodzi z jego nowym filmem, który chciał nakręcić od ponad 20 lat i zrobił to dopiero teraz wraz z Netflixem? Co wyróżnia to zupełnie nowe uniwersum? Kim są ci barwni bohaterowie? Kto stanie im naprzeciw i między jakimi planetami oraz oczywiście księżycami będą fruwać w swoich statkach kosmicznych? No i w jaki dokładnie sposób ten fikcyjny świat pełen wymyślnych technologii i obcych istot będzie się teraz dalej rozwijał, skoro to dopiero pierwsza część opowieści?
Nia wiedźmilanka nia cyko. Nyowa wikatsi.
Rebel Moon, Dziecko Ognia to najnowsza wysokobudżetowa produkcja od Netflixa kategoryzowana jako science fantasy, a nie science fiction. Jest zarazem początkiem nowej serii osadzonej w zupełnie nowym uniwersum. To autorska wizja Zacka Snydera, który zasłynął za sprawą opowiadania na nowo tych już raz opowiedzianych historii. Pamiętacie pewnie jego ekranizację komiksów z 300 o bohaterskich Spartanach i człowiekiem ze stali o Supermanie na czele. Ale z jakiego ziarenka w ogóle wykiełkował pomysł na Rebel Moon?
It was a story about this group of farmers that get visited by an evil from the stars. I think it was pretty straightforward. It was from that that I started to take it apart and sort of go, okay, but who are these guys now? Who's come? Why are they coming? What do they want?
Zack Snyder w rozmowie z nami przyznał, że po drodze jego historia ewoluowała, ale jak już usiadł do klepania scenariusza, liczącego finalnie 200 stron, to ten proces okazał się bezbolesny. Wiedział, w którym kierunku zmierza od samego początku.
Kind of a verbal pitch or some like one-page little synopsis. And so it was an easy thing to let versions go because I'd never really invested that much time in it. But once we sort of settled on what Rebel Moon would be, we could just go.
Wyszła z tego, z jednej strony, podręcznikowa space opera o bohaterskich buntownikach, którzy walczą ze złowrogim imperium, a z drugiej niesamowite widowisko, w którym czuć od pierwszych minut jego rękę. Zack Snyder nadał tej pierwszej części charakterystyczny dla siebie sznyt. Film jest jednak taki mroczny, zarówno pod względem oprawy, jak i samej fabuły, tak jak jego opowieści o superbohaterach, w tym słynne Snyder Cut Ligi Sprawiedliwości, które doczekało się nawet specjalnej edycji wyłącznie w czerni i bieli.
Atakowani jesteśmy tu cały czas ferią barw i świateł, mamy masę ujęć w zwolnionym tempie, a protagoniści z jednej strony są poważni, z drugiej nie biorą siebie zawsze w pełni na serio. Po seansie i posłuchaniu reżysera opowiadającego o pracach nad jego nowym dziełem, zrozumiałem bez cienia wątpliwości, że w ten świat włożono kawał serducha.
Once you have the story and sort of the basic players, as far as like, we have like a bunch of tracks. So we had like everyone from the mother world, we were developing a language, developing scripts, graphic treatments for the spaceships, for like the way that the mother world scripts would be sort of translated to different planets, where it was like, okay, well, you still need to use our alphabet because we're the mother world and we say you use our language, but the culture of the place is going to affect the fonts and the different way that the letters are rendered. So that work was being done.
Fani poczują się tu od razu jak w domu, a chociaż mamy do czynienia z zupełnie inną tematyką, to klimatem nowemu filmowi jest blisko do Armii Umarłych, pierwszego filmu Zacka Snydera nakręconego dla Netflixa. Swoją drogą warto w ramach ciekawostki dodać, że wedle pierwszych założeń tamto uniwersum pełne zombie miało zostać powiązane z Rebel Moon jeszcze przed premierą Dziecka Ognia poprzez easter egga. Bohaterowie zaplanowanej, acz niezrealizowanej animacji ze świata Army of the Dead mieli przejść przez portal, trafić do innego wymiaru, w którym poznaliby kosmitę właśnie z Rebel Moon. Tak czy inaczej byłoby to i tak tylko takie mruganie okiem do widza, a największą siłą Rebel Moon jest właśnie to, że mamy do czynienia z zupełnie nowym IP. Zack Snyder mógł się wreszcie kreatywnie wyżyć. Opowiada swoją historię w stworzonym przez siebie fikcyjnym świecie na swoich zasadach. Rebel Moon ma zresztą potencjał być tym jego opus magnum, które chciał zrealizować już od dekad i takimi gwiezdnymi wojnami, ale dla pokolenia TikToka. Co prawda prolog spokojnie buduje napięcie, powoli i płynnie wdrażając nas w ten nowy świat, ale później podczas seansu miałem wrażenie, że nowemu filmowi akcji bliżej jest do teledysku. Fabuła zaczyna gnać na złamanie karku, a my odwiedzamy kolejne światy, podczas gdy protagonistka zbiera tą swoją drużynę bohaterów, aby wyruszyć w drogę i zmierzyć się z autorytarnym, galaktycznym rządem. No i właśnie, bohaterowie. Pierwsze skrzypce w Rebel Moon gra Kora, która zdezerterowała ze skorumpowanego imperium, którego siedzibą jest Macierz. Trafiła na znajdujący się na obrzeżach galaktyki malowniczy księżyc Welt, zamieszkiwany przez spokojnych rolników. Powoli leczy swoją duszę i zaczyna zżywać się z lokalną społecznością, ale nie dane jej było zaznać spokoju na dłuższą metę. Opresyjna władza zaczęła zagrażać pokojowo nastawionym osadnikom.
Pewnego dnia Kora dostrzega na niebie złowieszczy krążownik, a jego dowódca, przerażający i ekscentryczny admirał Atticus Noble, odwiedza farmerów i informuje ich, że od teraz będą musieli mu przekazywać wszystkie swoje plony. Niedługo potem kobieta rozpoczyna walkę z czasem i decyduje się sformować małą drużynę z wszelkiej maści outsiderów, wyrzutków, powstańców i wojennych sierot, którym Imperium nadepnęło na odcisk. Łączy ich jedno, szukają zemsty oraz odkupienia. Wśród bohaterów Rebel Moon poza Korą mamy też Gunnara, czyli takiego prostolinijnego farmera z Veld, który do samego końca wierzył, że z Imperium da się współpracować, ale zostaje on brutalnie odarty ze złudzeń. Na swojej drodze w poszukiwaniu legendarnego dowódcy, generała Titusa, spotykają ekspresyjnego i pogodnego Kaja, czyli pilota i najemnika do wynajęcia, który decyduje się im pomóc. Do zespołu dołączają też uwielbiający wszelkiej maści zwierzęta i mający królewskie korzenie Tarak oraz mistrzyni miecza enigmatyczna Nemezis. W toku filmu bohaterowie spotykają też przedstawicieli rewolucjonistów, którzy od lat walczą z Imperium, by poprosić ich o pomoc w walce w słusznej sprawie. Rebeliantom przewodzi rodzeństwo Bludaksów, którym Gunnar sprzedawał wcześniej pożywienie, co ściągnęło na Veld wzrok przedstawicieli macierzy. W produkcji pojawia się też na krótką chwilę Sir Anthony Hopkins, który podłożył głos pod starożytnego robota Jimmy'ego, który po latach marazmu się przebudził i zyskał nowy cel. Po seansie potwierdziło się to, czego się spodziewałem. Film jest silnie inspirowany klasycznymi space operami, ale też nic się z tym nie kryje. Rebel Moon odwołuje się od samego początku do klasyków gatunku takich jak Gwiezdne Wojny, Duna czy Fundacja, ale inaczej rozkłada akcenty. Nowy fikcyjny świat jest jednocześnie przyjemnie znajomy, jak i taki świeży, inny. Słynne powiedzenie głosi, że najlepsze są te piosenki, które już dobrze znamy, ale Zack Snyder nie poszedł na łatwiznę. Zamiast jedynie powtarzać utarte schematy, zdecydował się na remiks sprawdzonych motywów i swojego charakterystycznego stylu, a do kreowania uniwersum podszedł metodycznie.
Once you sort of understand, like, for instance, like on Dagus, like once you understand sort of the culture of the place, you might be like, well, there's miners there. So, this mining community would have attracted people from all over the galaxy because it's kind of quick work. You make money, be there for 6 months, do some mining, then leave. And so it's kind of a transient culture. And the only one who's indigenous is like Hermada, the giant spider. She's from that planet. And we are like, they've just come to exploit natural resources. So you can imagine that things like that kind of tell you about What kind of monsters you might find, what the aliens might look like. Also, on that planet, you'd be like, oh, everyone's different because they're all immigrants, so they'd all have a different kind of look. But then Hermada, because she's indigenous, she's kind of has to have the same color palette, kind of look kind of like the world a little bit. So that's kind of how the design work. It's a microcosm for like how we did the entire movie.
Mam wrażenie, że reżyser trafnie zidentyfikował potrzeby widzów zmęczonych kolejnymi odsłonami klepanych od lat serii, ekranizacjami oraz rebootami, jakimi jesteśmy zalewani. Postanowił wraz z Netflixem zaryzykować, stawiając nie tylko na nowych bohaterów i autorską historię, ale również na charakterystyczny dla platformy VOD format dystrybucji. A czy widzowie faktycznie kupią tę wizję fantastycznego świata pełnego barwnych planet, niesamowitych stworów i wymyślnych technologii nie z tej ziemi? Tego dowiemy się już lada moment, gdy produkcja trafi do szerszego grona odbiorców. Jeśli zaintrygowało Was nowe uniwersum Zacka Snydera i zastanawiacie się teraz, gdzie i kiedy będziecie mogli obejrzeć pierwszą część jego nowego cyklu, to mam dobre wieści. Nie trzeba będzie ruszać zimą z ciepłej kanapy ani płacić za bilet do kina, bo wystarczy subskrypcja, którą miliony ludzi i tak już opłacają. Bo tym prawdziwym dobrem dla uniwersum Rebel Moon jest oczywiście Netflix. Już na 2 dni przed gwiazdką, 22 grudnia, wszyscy chętni będą mogli oglądać Dziecko Ognia na swoich warunkach i w dogodnym dla siebie terminie, ale to oczywiście dopiero początek tej przygody. Reżyser nakręcił od razu dwa filmy, dzięki czemu kolejna część serii, czyli będąca teraz w postprodukcji Zadająca rany, udostępniona zostanie zaledwie kilka miesięcy później, dokładnie 19 kwietnia 2024 roku, oczywiście również na Netflixie. Z wypowiedzi reżysera zaś wynika, że w Scargiver zagłębimy się jeszcze mocniej w lore Rebel Moon.
In movie two, you see a lot more of sort of the village culture, a bit more, because I really felt like we did a deep dive into sort of like who they would be, what is their sort of history and their sort of relationship to the wheat fields and to the earth, or their earth, to Veldt itself.
Do tego jeszcze przed premierą Dziecka Ognia zapowiedziane zostały dłuższe wersje reżyserskie obu tych filmów. Otrzymają one kategorię R i dzięki nim dowiemy się jeszcze więcej zarówno o bohaterach, jak i światach, z których pochodzą. Co ciekawe, część scen kręcono od razu z myślą właśnie o nich. A wiecie, co jest tu najlepsze? To nadal nie koniec atrakcji, jakie czekają na fanów. Obecnie trwają prace nad książkami, komiksami, podcastami, animacjami oraz grami osadzonymi w tym świeżutkim uniwersum, a Zack Snyder trzyma nad tym wszystkim pieczę.
I'm the sort of, right now, the The main authority on the canon and sort of myth of the world. I really try and keep my hands on everything because I want to make sure that all the auxiliary stories, games, comic books, whatever it is, that nothing is off canon, because I want them all to sort of feed the larger mythological concepts.
Ja sam po seansie jestem tym światem zaintrygowany i z ogromną chęcią rzucę okiem na komiks, rzucę na czytnik książkę, obejrzę animację i wejdę do tego uniwersum sam za pośrednictwem gry. Fikcyjny świat Rebel Moon jest na tyle barwny, żywy oraz przemyślany, że widzę w nim ogromny potencjał na masę kolejnych historii.